Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym zdrapkowym odcinku. I dzisiaj mamy walentynki i z racji tego podrapiemy sobie słodko walentynkowe zdrapki, takie jak I Love You, pudełko czekoladek oraz kocham zdrapki. Całość to tworzy zestaw za cztery dyszki. Moi drodzy, z racji walentynek mam dla Was jeszcze jeden konkurs, taki niespodziewany. Udało mi się dorwać trzy kolejne drapaki, które chciałbym Wam podarować. Jeżeli chcecie wziąć udział w zabawie, piszcie w komentarzu walentynki. To wtedy dolosuję kolejne trzy osoby w niedzielę, które wygrają właśnie taki walentynkowy drapak. <laughs> Także zgłoszenia przyjmuję do soboty do północy. Piszcie w komentarzu walentynki. Dobra, a teraz się zabieramy za drapanie. No to zaczynamy. I pierwsza ze zdrapek I Love You przed nami. Zobaczymy, czy również będą takie dla mnie szczęśliwe, jak to było w przypadku premiery. Okaże się za moment. szesnaście, jedenaście, dwadzieścia jeden i dwadzieścia dziewięć. I mamy tak dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem, osiemnaście, dwadzieścia dziewięć. Proszę bardzo, no nie, no ta zdrapka będzie moja. trzydzieści jeden, zaraz wrócę do tej wygranej. dziewięć, trzydzieści, dwadzieścia cztery, czternaście i dwadzieścia osiem. A pod dwadzieścia dziewięć mamy dyszkę. No super. To mi się podoba. Pudełko czekoladek teraz. Co my tutaj mamy? Tiramisu i muszla. Tutaj mamy kakao migdał. Tutaj mamy tiramisu precel. Muszla kokos. Tutaj migdał mleczna. Serce kokos. No i trzy jeszcze podejścia. Piernik kakao. Serce mięta i mięta oraz mleczna. No niestety zdrapka uparta. Wygranej nie dała. Teraz sobie walniemy I love you. Drugą sztukę. Mamy dziewiętnaście, trzydzieści pięć, cztery oraz czternaście. I mamy tak siedem, trzydzieści cztery, piętnaście, dwa, dwanaście, osiemnaście, szesnaście, jeden, dwadzieścia trzy i trzydzieści trzy. Tutaj już niestety się nie udało. B C oznaczenia kontrolne. Teraz kocham zdrapki. Paproch do wyrzucenia.
Czy przyniesie nam jakieś serducho? trzynaście, jeden, siedem i dwanaście. I jest tak trzy, trzydzieści cztery, szesnaście, czternaście, dwa, sześć, dziewięć, dziewiętnaście, osiem, trzydzieści dwa, jedenaście, dwadzieścia osiem, cztery, trzydzieści pięć, siedemnaście, czyli kocham zdrapki nas nie kochają. I love you, podejście numer trzy. Mamy dwadzieścia sześć, dwa, dwadzieścia pięć, trzydzieści trzy. Jest trzydzieści pięć, jeden, trzydzieści trzy. No, znakomicie. dwadzieścia dwa, trzydzieści cztery. Dalej mamy dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem, szesnaście, osiem i dwadzieścia cztery. Także mamy tutaj jedną wygraną. I pod trzydzieści trzy kryje się pięć złotych. C i C. Dokładnie tak. Dobra. No to na razie I love you wygrywają. Czemu mnie to nie dziwi? No ale wszystko się jeszcze może zdarzyć. Oczywiście tutaj mamy mleczną kokos, pudełko czekoladek, nugat, tiramisu. Tu mamy mleczną i, i muszlę, serducho migdał, kokos precel. Tu mamy tiramisu mięta, mięta migdał, serce nugat oraz piernik i piernik. O! Niespodzianka na sam koniec. Słodkie pierniki przynoszą nam piątala. No i świetnie. Już połowa wkładu odzyskana. Zostają nam dwie ostatnie zdrapki. I love you oraz kocham zdrapki. No i sprawdzamy, jak zachowa się czwarta sztuka. dwadzieścia sześć, jedenaście, szesnaście i dwadzieścia dwa. I mamy dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć, czternaście. Narzuciło tych oboków. piętnaście, dziewięć. No ale może się coś trafi, jakieś serducho. dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści pięć i trzydzieści. No to niestety mamy dwie wygrane, dwie przegrane, jeśli chodzi o I love you, ale to i tak fajnie. No i ostatnia zdrapka na odcinku. Kocham zdrapki. Mamy trzydzieści, jedenaście, dziewiętnaście i osiemnaście.
Jest tak, trzydzieści pięć, dwadzieścia siedem, osiem, osiemnaście. Mamy, jest piąteczka, czyli całkiem udany ten draping walentynkowy. dwanaście, siedemnaście, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści jeden, cztery, trzydzieści dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i dziewięć na ostatnim miejscu mamy. Także jest piątka. No i fajnie. Dobra, robimy sobie podsumowanie, nie? No i dobra, to są te nasze wygrane zdrapy. Mamy dziesięć w I Love You, piątkę w I Love You to jest piętnaście. No i po piątce w tych dwóch zdrapkach także dwadzieścia pięć złotych się zwróciło na czterdzieści. Fajnie, że każda ze zdrapek, jaką przygotowałem, przyniosła wygraną. Także jest, jest, jest to miłe. Dobra, moi drodzy, niestety kolejny minus, ale jak oglądacie reklamę, jak mnie wspieracie, jak w ogóle mnie oglądacie, to naprawdę te minusy się niwelują. Nie ma się czym przejmować. Yy, zabawa jest jak najbardziej, więc to jest najważniejsze. A ja Wam dziękuję za oglądanie. Przypominam o dwóch teraz już trwających konkursach na kanale. Yy, w sobotę o północy skończę zbierać zgłoszenia i w niedzielę, jak będzie jakiś dodatkowy, jakiś miks zdrapkowy, no to sobie wylosujemy tych szczęśliwców. Dobra, to wszystko. Trzymajcie się ciepło. Cześć!